Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak. Jak widzicie, jestem już właściwie przygotowany do wyjścia z domu, żeby pojechać do studia T V P i stamtąd będę komentował mecz Polska-Irlandia Północna. Pierwszy mecz dla Polaków na Euro dwa tysiące szesnaście we Francji. Ten mecz oczywiście skomentuję w duecie z Maciejem Iwańskim. Dzisiaj o osiemnastej zaczyna się mecz na stronie sport kropka t v p kropka p l. Także mam nadzieję, że dzisiaj znowu pokażecie moc internetu. Trzeba Polsce kibicować w piłce nożnej, oczywiście sport narodowy. I do tego będzie można ten mecz oglądać z moim komentarzem, także zapraszam Was serdecznie, mam nadzieję, że będziecie. Przy okazji Sport T V P, e, rzuciło wyzwanie, e, ludziom z internetu. To znaczy ostatnio, jeżeli pamiętacie, jeżeli oglądaliście mecz Polska-Holandia, padły serwery, teraz T V P się zabezpieczyło, powiedzieli, że do miliona użytkowników powinno wejść, także rzucili Wam wyzwanie, żebyście wysadzili serwery znowu. Mówią, że tego nie, nie dacie rady zrobić. Just saying, jak to się mawia, słuchajcie. Ja wierzę w was, wierzę, że będziecie dzisiaj oglądali mecz Polska-Irlandia Północna z moim komentarzem. Em, wierzę, że będziecie. Ja, słuchajcie, meczu się nie mogę doczekać. Oczywiście stresik jest, ale to jest stres pozytywny. Przede wszystkim czuję emocje przed tym meczem. Przede wszystkim liczę na to, że Polska w końcu da radę, bo jak wiecie, jeszcze na Euro ani razu Polska nie wygrała, trzy razy przegraliśmy, trzy razy zremisowaliśmy, teraz pora na historyczne zwycięstwo. Mamy taką kadrę, która musi tego w końcu, e, dokonać. Mamy Roberta Lewandowskiego, mamy Krychowiaka, mamy Grosickiego, e, mamy Fabiańskiego czy Szczęsnego, którzy są przecież w dobrej formie, mamy Glika, lidera obrony, e, także jak nie teraz, to kiedy? Także będziemy na pewno musieli trzymać kciuki za to spotkanie. I przy okazji, słuchajcie, jeszcze, e, od razu wam pokażę, ponieważ, e, na stronie T V P, e, nie będzie czatu, tak jak to jest na Twitchu, e, a stwierdziłem, że może fajnie byłoby mieć miejsce, e, gdzie będziecie sobie mogli rozmawiać o tym, co się dzieje na boisku, o komentarzu, e, czy wrzucać jakieś śmieszne memy, czy coś takiego. E, Dlatego założyłem specjalną grupę na Kersie. Pewnie o Kersie już słyszeliście. E, To jest taki program, komunikator głosowy, e, z którego korzystam, em, w ostatnim czasie i tam można sobie spokojnie, e, wejść. Słuchajcie, macie linka w opisie. E, Jak sobie zeskrolujecie w dół, dołączajcie do Dzików Izaka, bo na Kersie też mam grupę Dziki Izaka i tam został utworzony specjalny czat, specjalnie na to wydarzenie. Tak jak widzicie, to jest ta cała, e, grupa. Tutaj mam swoich znajomych. Jest grupa Dzika Izaka, Dziki Izaka, która ma siedem tysięcy czterysta siedem członków. E, I tutaj jest specjalny czat Euro dwa tysiące szesnaście i Polska, Irlandia Północna. Także tutaj, słuchajcie, będzie można sobie wchodzić i coś pisać oczywiście. E, nie mogę się doczekać. I dołożymy jakąś śmieszną emotkę jeszcze. Em, okej. Spoko. Także słuchajcie, tutaj będzie można, e, tutaj będzie można sobie spokojnie siedzieć i pisać podczas meczu, także wchodźcie na grupę, e, nie trzeba nawet pobierać programu, ja mam program pobia-, pobrany, oczywiście polecam sobie też to zrobić, bo, e, ten program jest cały czas rozwijany i myślę, że z niego będę korzystał przy okazji różnych giveawayów. Tutaj też zrobiłem ankietę, kto wygra mecz Polska-Irlandia Północna, zagłosujemy sobie na Polskę. O, no trzydzieści siedem do jednego, w tym momencie widzę, że są głosy, dobra. Więc tak to wygląda, więc jest też, jest też ankieta.
I tutaj będzie można sobie normalnie rozmawiać podczas tego meczu, będzie się można wymieniać różnymi właśnie informacjami. Tutaj można sobie wklejać normalnie zdjęcia, tak, dodawać załączniki, jakby ktoś chciał, także takie rzeczy można robić, takie rzeczy oczywiście polecam robić podczas meczu, żebyście mieli miejsce, gdzie możecie, możecie sobie rozmawiać. I tak jak powiedziałem, nie trzeba pobierać, pobierać programu, wystarczy wejść w link podany w opisie i możecie sobie normalnie korzystać z przeglądarki, żeby na tej grupie być i czatować. Także myślę, że bardzo fajna opcja, jeżeli ktoś nie chce swojego komputera obciążać, to możecie zrobić to w ten, w ten sposób zdalnie. Także wchodźcie na grupę Dziki Izaka, dołączajcie, wchodźcie na czat Polska Irlandia Północna. Są też, są też kanały głosowe, założyłem kanał dla subów z Twitcha Euro dwa tysiące szesnaście, także polecam sobie to sprawdzić. No i cóż, słuchajcie, ja się będę zbierał, bo jest czternasta pięćdziesiąt jeden, mecz o osiemnastej, ja chcę być wcześniej, chcę jeszcze rozpisać sobie wszystkie składy, żeby mieć to wszystko na bieżąco, bo, bo trochę pracy jest do wykonania. No i cóż, pozostaje mi pożegnać was i do zobaczenia na stronie sport T V P kropka P l, gdzie będziemy mogli oglądać razem ten mecz. Oczywiście ja w roli komentatora, wy w roli widzów. Trzymajmy kciuki przede wszystkim jednak za polską reprezentację. Musi się udać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.